Siemanko, znajdujemy się dzisiaj na Street Parku, gdzie odbywają się właśnie zawody SCOOT Masters, czyli Mistrzostwa Polski w jeździe na hulajnodze w kategorii Park. Chłopaki rozgrzewają się właśnie na parku, więc sprawdźmy, jak im to wychodzi. Zapraszam za mną.
Chłopaki robią takie rzeczy, ja naprawdę sobie nie wyobrażałem, że takie rzeczy można robić na takim skateparku. Dwa salta od gościa, który jest jednym z najmłodszych zawodników. Naprawdę, przerosło to wszystkie najśmielsze oczekiwania i aż jestem pod wrażeniem, jak wiesz, jeżdżę na tej hulajce już z 10 lat, jak urósł poziom od tego, co było kiedyś, do tego, co jest teraz.
Moja rada dla wszystkich to żeby zagłębiać się w temat hulajnogi, żeby czerpać z każdej możliwej hulajnogowej rzeczy radość i zajawkę, żeby zagłębiać się właśnie w temat trików, riderów, historii hulajnogi, bo to wszystko napędza nas do jazdy i interesowania się hulajnogą.
Znajdujemy się tutaj z nowym mistrzem Polski jazdy na hulajnodze w kategorii Park, Beniaminem Jurzyną. Spodziewałeś się tego, że przejazd zasługuje na pierwsze miejsce dzisiaj?
Nie, nie spodziewałem się tak szczerze, bo mamy tutaj naprawdę mocnych zawodników, ale stało się to, co stało i łapcie zajawę, naprawdę.